Hejsan, jag heter Szymon och välkomna till Svenska med Mester. Hej, hej, nazywam się Szymon i witajcie jak co tydzień na Szwedzkim z Mesterem. A dzisiaj chciałem trochę opowiedzieć o słówkach, które bywają wykorzystywane do tego, żeby pokazać, jakim strasznym czy nieprzystępnym językiem jest szwedzki, czyli o złożeniach. Jest to prawda, że złożeń w szwedzkim jest naprawdę sporo i potrafią być całkiem długie, ale myślę, że nie jest to tak nieprzyjemna i nieprzystępna sprawa, jeśli tylko się w nią trochę wgłębić. Także jeśli chcecie dowiedzieć się więcej o temacie, to zapraszam. Jest to prawda, że możemy być nieprzyzwyczajeni do takiej ilości złożeń w języku, bo te tendencje językowe są jednak inne w polskim i w szwedzkim. I to, co my w polskim załatwimy za pomocą jakiegoś osobnego słowa czy całej dłuższej frazy, po szwedzku właśnie często załatwia się za pomocą złożenia. I tak na przykład w polskim mamy osobne słowo na oczy, osobne słowo na lekarza i jeszcze osobne słowo na okulistę, a po szwedzku okulista to właśnie ögonläkare, czyli w wolnym tłumaczeniu lekarz od oczu. I zostając przy podobnej tematyce, okulary to po szwedzku glasögon, czyli w wolnym tłumaczeniu znowu szklane oczy, a na przykład okulary przeciwsłoneczne. Po polsku jest to dwuwyrazowa już fraza rzeczownikowa, po szwedzku jest to jedno słówko, złożenie solglasögon. I dlatego właśnie tych szwedzkich złożeń jest dużo i są one często dłuższe niż te polskie. Raz, że te tendencje słowotwórcze są inne, dwa, że często te złożenia zastępują nam całe frazy, czy nieraz niemalże całe zdania. I tak na przykład najdłuższym słówkiem według Księgi Rekordów Guinnessa jest, i tutaj nawet nie będę udawał, że je pamiętam, tylko po prostu przeczytam, Nordvästra sjukhusartilleri, flygspaningssimulator, anläggningsmateriel, underhållsuppföljningssystem, diskussionsinläggsförberedelsearbeten. Także faktycznie robi wrażenie, ale na szczęście jest to słówko stworzone, można powiedzieć, specjalnie po to, żeby było jak najdłuższe. Chociaż tak naprawdę nic nie stoi na przeszkodzie, żeby kolejne sobie człony do tego złożenia dorzucać. Ale już na szczęście najdłuższe słówko zawarte w SAOL, Svenska Akademiens Ordlista, czyli największym szwedzkim słowniku, nie jest tak ekstremalnie długie, ma 28 liter i jest to realisationsvinstbeskattning, czyli opodatkowanie zysku kapitałowego. Na szczęście wszystkie, czy to dłuższe, czy krótsze, szwedzkie złożenia rządzą się podobnymi prawami i działają na podobnych zasadach. Można powiedzieć, że czytamy je trochę od tyłu, to znaczy ten ostatni człon złożenia to tak zwany huvudord, to główne słówko stanowiące, można powiedzieć, rdzeń znaczenia, a to, co stoi przed nim, wcześniejsze części są jego dookreśleniem. I tak biorąc sobie za przykład już krótsze złożenie ett husdjur, czyli zwierzę domowe. Tutaj właśnie ta ostatnia część, djur, jest tym najważniejszym znaczeniowo elementem, zwierzę, a ten pierwszy człon hus jest tylko, można powiedzieć, dookreśleniem tego typu zwierzęcia.
Również ten huvudord, ta ostatnia część, decyduje o rodzajniku całego złożenia, nieważne jak długie by ono nie było, także jeśli macie dylemat, jaki dane złożenie ma rodzajnik, to właśnie tej ostatniej jego części. Tutaj za przykład możemy sobie wziąć słówko ett matbord, czyli stół w jadalni. Składa się on z dwóch części, z słówka mat z rodzajnikiem en oraz ze słówka bord z rodzajnikiem już ett. Całe złożenie ma właśnie ten sam rodzajnik co słówko ett bord. Osobną sprawą jest to, jak te złożenia sobie budujemy i czasem po prostu sklejamy sobie bez żadnych zmian dwa czy więcej słówek, tak jak wspomniany matbord, tutaj nic się tak naprawdę nie zmienia, ale czasem przed tym ostatnim członem, przed huvudord, dorzucamy jeszcze literę S. Jest to tak zwane fogs, S łączące, które, no, jak sama nazwa wskazuje, ma na celu połączyć wszystkie te człony, żeby po prostu łatwiej czy to przeczytać słówko, czy je wymówić. Jest kilka sytuacji, kiedy właśnie to fogs dorzucamy. Pierwszą z nich jest to, kiedy mówiąc najprościej, mamy długie złożenie, czyli składające się z trzech lub więcej członów. Na przykład takie słówko jak tvårumslägenhet ma właśnie tę eskę, ponieważ składa się z trzech właśnie członów. Liczebnika tvåa, słówka rum oraz lägenhet. Dlatego powiemy tvårumslägenhet. To fogs pojawia się również w słówkach, w których jeden z członów jest zakończony na ing, na przykład złożenie träningsskor, czyli buty sportowe, tłumacząc dosłownie buty treningowe. Tutaj właśnie ta SK przed ostatnim członem, czyli skor, się pojawi. Träningsskor. Innymi takimi końcówkami, po których dodajemy S, jest itet oraz tion, pisany jako T I O N. Na przykład kvalitetskontroll, kontrola jakości, czy nationsflagga, czyli flaga narodowa. Jest do tych reguł kilka wyjątków, ale jako takie ogólne zasady myślę, że się one sprawdzają. Inną sprawą jest to, że nie zawsze sami Szwedzi pamiętają o tym, żeby te złożenia prawidłowo zapisać. Chodzi tutaj głównie o pisanie niektórych złożeń rozdzielnie, ale lepiej na to uważać i pisać je prawidłowo, czyli razem, bo nie dość, że właśnie takie pisanie oddzielnie jest nieprawidłowe, to jeszcze może prowadzić do wielu zabawnych nieporozumień. Jest to coś, z czym walczą i z czego śmieją się sami Szwedzi, nieraz nazywani språkpolis, czyli językową policją, właśnie dbający o tę prawidłową pisownię. Jest na przykład strona na Facebooku Bilder i kampen mot särskrivningar, czyli obrazki w walce z rozdzielną pisownią, gdzie właśnie w dosyć absurdalny nieraz sposób pokazane są efekty tej nieprawidłowej pisowni, bo tak jak wspominałem, potrafi to zupełnie zmienić znaczenie i prowadzić do zupełnie nonsensownych rezultatów. I tak złożenie säljchefen to na przykład szef sprzedaży, ale już pisane osobno säljchefen to sprzedaj szefa. Złożenie snabbsaltad gurka to ogórek małosolny, a pisane oddzielnie snabbsaltad gurka to szybki solony ogórek.
Halvbror to brat przyrodni, a pisane osobno halvbror to połowa brata, czy chyba mój ulubiony przykład taxibil to po prostu taksówka, natomiast rozdzielając to na trzy osobne słówka, otrzymujemy taxbil, czyli jamnika w samochodzie. Mam więc nadzieję, że przekonałem Was, że o pisowni warto dbać, żeby właśnie tego typu kwiatków uniknąć. I jeśli chodzi o złożenia, to już wszystko, co chciałem dzisiaj powiedzieć, także mam nadzieję, że temat był ciekawy i czegoś nowego się dowiedzieliście. Na koniec oczywiście zapraszam do innych filmików na YouTube'a, na Mesterowego TikToka, Instagrama oraz oczywiście na kurs. Już niedługo na przykład startuje intensywny kurs wakacyjny w Mesterze, także to już w zasadzie ostatnia chwila na zapisy. Dzięki wielkie za uwagę. Tack så mycket för uppmärksamheten och vi ses. Hej då!